Cześć wszystkim! Dzisiaj przygotowałam przepyszne domowe miodowe ciasto z twarogiem. Takie tradycyjne, świąteczne smaki. Miód, twaróg, biała czekolada, wiórki kokosowe. Ciasto musi postać minimum 2 doby w lodówce i z każdą dobą jest coraz lepsze. Wtedy jak się przegryzie, wtedy najlepiej smakuje i to jest dobra wiadomość, bo można go zrobić wcześniej i sobie tak rozłożyć w ten sposób tą pracę przed świętami. To ciasto też można zamrozić. Można zrobić go jeszcze wcześniej, tydzień, dwa przed świętami, pokroić na mniejsze kawałki, zamrozić i przed świętami rozmrozić i też będzie bardzo pyszne. To jest bardzo fajna opcja, więc wszystkim polecam i zapraszam do wspólnego przygotowania.
Najpierw przygotuję placki. Jajka ubijam z cukrem na jednolitą masę, aż cukier się rozpuści i masa zrobi się jaśniejsza, ale nie ubijam tak mocno jak na przykład na biszkopt. W oddzielnej misce przesiewam mąkę i dodaję resztę składników. Łyżeczkę sody, pół łyżeczki cynamonu, pół łyżeczki przyprawy do piernika albo grzańca i ubite jajka z cukrem. Później dodaję miód, śmietanę kwaśną osiemnastkę i roztopione i wystudzone masło. Może być też margaryna. Potem wszystko mieszam drewnianą łyżką i można dalej mieszać łyżką, można ręcznie, a można za pomocą robota, jak Wam wygodnie. Wszystkie składniki oraz proporcje do tego ciasta znajdziecie w opisie pod filmikiem, jak zwykle. I mieszamy kilka minut, aż ciasto zrobi się elastyczne, jednolite, nie będzie się kleiło do rąk, będzie elastyczne, wygodne do rozwałkowania. Formę o rozmiarach 25 na 35 cm wyścieliłam papierem do pieczenia, żeby zaznaczyć mniej więcej wielkość formy. Ciasto podzieliłam na 4 równe części. Można podzielić nawet na 5, ale będzie bardzo ciężko rozwałkować. Można ewentualnie podzielić też na 3, też będzie dobrze. I wałkuję każdy kawałek ciasta, przekładam do formy i wyrównuję, żeby wszędzie tego ciasta było równomiernie. To będzie cienki plast, ale tak ma być, w trakcie pieczenia on urośnie. Wkładam do rozgrzanego piekarnika 180 stopni. Placki pieczą się szybko, mniej więcej 12 minut, to zależy od piekarnika. Ja piekę każdy oddzielnie z trybem góra-dół. Wszystkie placki są gotowe i teraz można zająć się kremem.
Teraz zaczynam robić krem. Jajka ubijam z cukrem pudrem, ubijam kilka minut, aż cukier się rozpuści i masa zrobi się jaśniejsza, ale nie ubijam tak mocno jak na biszkopt. A w garnku rozpuszczam masło. Można też ewentualnie margarynę, ale z masłem będzie lepiej, chyba że ktoś woli margarynę. Jak masło prawie się rozpuści, dodaję wtedy ubite jajka z cukrem pudrem i mielony twaróg z wiaderka. Dodaję jeszcze mąkę ziemniaczaną i wszystko bardzo dobrze, intensywnie mieszam. Palnik jest cały czas włączony, jest na minimalnym ogniu. Intensywnie mieszam i czekam, aż masa zaczyna gęstnieć i zaczyna się gotować. Kiedy zaczyna się gotować, wtedy chwilę niech pogotuje się, ale niedługo, do minuty, wyłączam i nie muszę czekać, żeby krem wystygnął. Można, a nawet trzeba takim gorącym kremem przekładać placki. I teraz składamy nasze ciasto. Formę wyścieliłam papierem do pieczenia. Wykładam pierwszy placek, a na placek wykładam gorący krem. Potem znowu wykładam kolejny placek i znowu krem. Wykładam trzeci placek i na placek krem. I teraz ostatni, czwarty placek. Na samą górę wylewam polewę z białej czekolady, może być z ciemnej czekolady, mlecznej czekolady, tak jak Wam smakuje, jak lubicie. I równomiernie tą polewę rozprowadzam. Ja poszłam na łatwiznę i wylałam gotową polewę, można zrobić samemu. I dekoruję wszystko wiórkami kokosowymi. Wkładam ciasto do lodówki minimum na 2 doby i wtedy najlepiej smakuje. Po 3 dobach jeszcze lepiej smakuje, więc trzeba się doczekać. I teraz ciasto wystało, wytrzymaliśmy i można po 2 dobach kroić, wtedy najlepiej się przegryza ciasto. Kroimy, zobaczymy, jak jest w środku. Jeżeli dla kogoś to ciasto jest mało słodkie, można też polać miodem i zjeść z miodem.
Ciasto miodowe już ładnie postało w lodówce, 2-3 doby nawet już minęło, ale wczoraj już też było bardzo dobre. Po pierwszej dobie nie polecam, jest za suche, więc teraz można śmiało próbować i jeść. Ale pachnie miodem, twarożkiem. Pyszka. Ciasto jest przepyszne. Przepis dostałam od koleżanki mojej teściowej. Ona bardzo poleca to ciasto. Na każde święta piecze, więc bardzo jej dziękuję za ten przepis. I proszę Was bardzo, też dzielcie się ze mną swoimi przepisami w komentarzach albo na Instagramie piszcie, jakie ciasta lubicie, jakie ciasta pieczecie na święta, co musi być koniecznie u Was na stole. Ja jestem też ciekawa, będę eksperymentować i dam Wam znać, jak wyszło. Wszystkim życzę wesołych świąt, niech będzie ciepło, radośnie, zdrowo na święta. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Pa!